Drop some wisdom, pani Zosia.
No i teraz przechodzimy do Parszy Kedoshim, bardzo interesującej. Otóż to powiada Najwyższy do Mojżesza tak. Oświadcz całemu zborowi i powiedz im, świętymi bądźcie, bom święty ja, Bóg wasz. No i co to znaczy, że naród ma być święty? Jak można w ogóle osiągnąć świętość? Bóg jest święty, a ludzie? Otóż co my znajdujemy w tej parszy? Mamy tutaj dzisiaj pięćdziesiąt jeden nakazów i zakazów, czyli jakby zupełnie nowy taki kodeks etyczny, będący skrótem może wszystkich przykazań z Tory. I powiedziane jest, co robić, czego nie. To rób, tego nie rób. I teraz rozumie się to tak najprościej, że jeżeli ktoś wykonuje przykazania dobrego postępowania regularnie, stale, tak, że staje się to jego jakby zwyczajem i żyje według tych przykazań, wówczas ma szansę zbliżyć się do świętości. Ale do tego dodaje się haftarę z proroka Amosa tym razem. Amos jest zupełnie innego rodzaju prorokiem, ale znowu zaczyna się tu od zapowiedzi kary boskiej na ten naród. Czyli ten naród, to państwo znowu postępuje wbrew przykazaniom. I Bóg mówi, zwrócę się przeto przeciw temu państwu, abym je zgładził z oblicza ziemi. Wszakże, dodaje, nie zgładzę doszczętnie domu Jakuba. Po tym, kiedy poniesie karę, ja zmiotę tych, co go gnębili i prześladowali. A naród wróci, odbuduje opuszczone miasta, posadzi winnice i będzie znowu w ziemi świętej. I nigdy już nie będzie tak, aby był rugowany z ziemi, którą oddałem ich y, y, na siedzibę, powiedział Najwyższy. A teraz zastanówmy się, Amos żył w zupełnie innym okresie. Amos żył w królestwie Jeroboama drugiego. Było to królestwo północne utworzone przez dziesięć plemion Izraela. Tam był dobrobyt. Jeroboam poszerzał kraj, kwit handel, ekonomia się miała świetnie i jedni opływali w bogactwa i luksus, a drudzy byli coraz biedniejsi i opuszczenie. I tu jest ostrzeżenie. Za takie postępowanie przyjdzie klęska, ale nie do końca i odrodzenie nastąpi. Szabat shalom.